Nie wiem, czy znajdę to, czy nie. Wszystkie. Tak, 90 filmu to gryzienie orzechów. Nie wiem, może to dla kogoś ASMR jest. Nie wiem. Co tu jest nie tak z tym? Nie! Chciałam ci to Google grafikę, a ty mi tutaj nie pierdoliłeś. No. Szaleć można. Dlatego nienawidzę, że mam takie lagi wszędzie. Nie, zamiast normalnie to nie ma się, bo nie ma pieniędzy, ble, ble. Już mam wszystkiego dość. Po prostu to już nie jest to śmieszne ani nic. Przestań mnie tu wszędzie wysyłać! Nie chcę Wayback Machine! Wypierdalaj! Ja tu zwariuję z tym.
To cały czas bardziej mam dość tego notebooka od tego czasu, kiedy było od serwisu, to coraz bardziej. Nic dziwnego, że powoli się zaczynam wkurzać na niego. To jest bez sensu. Poważnie. Ja już serio. Tak już serio. Ja się ludzie wkurzają, to jeszcze notebook. Ja tu naprawdę co dosyć. Właśnie. Ja nie będę używać tej Microsoftowej wyszukiwarki. Jebać ją. Tylko po to, by cokolwiek wygooglować, bo mój notebook ma focha. I super używać, a nie jakieś gówno z Windows Microsoftu. Nienawidzę tej wyszukiwarki swoją drogą.
Mhm. <sighs> Łańcuszki. A, ja już mam dość. Szybciej no. Ja nie mogę. Widzicie, takim gównem muszę się zmagać codziennie. Jezu! A to pasek zale przestał działać, przestał odpowiadać. Ech. Serio, to jest serio upierdliwe, nieważne co zrobić, to i tak wszystko się jebie. Ja już naprawdę nie mogę. No. Mm. W pandemii zdjęcia. No już teraz coś wyskoczyło.
No to albo kim to jest wariuje. No come on! A, to ja akurat pamiętam. Rudy lis, rudy lis. Jeśli to przeczytałeś, w ciągu 12 godzin twoi rodzice umrą! A równo o 20, o północy Rudy lis przyjdzie do ciebie z nożem i zabije. Nie wierzysz? Oto dowód. 20 maja 2005 roku zaginęła Miranda i Grzegorz, a 12 godzin później zaginął ich syn. Aby tego uniknąć, prześlij to do 10 komentarzy. Masz na to 3 minuty! Klasyk. Ale to jest... Powrócił łańcuszek na odpowiedzi na nową politykę rybowuje, że wszystkie moje dane personalne, ilustracje, rysunki, artykuły, komiksy, obrazki, fotografie, filmy i tak dalej są obiektami moich praw autorskich zgodnie z konwencją berneńską. W celu komercyjnego wykorzystania wszystkich wyżej wymienionych obiektów praw autorskich. W każdym kolejnym przypadku wymaga jest moja pisemna zgoda. Dobra. O, coś na klasyk. Nie zapomnij, ostateczny termin jest dzisiaj! Wszystko staje się publiczne od jutra. Nawet wiadomości, które zostały usunięte, lub zdjęcia, które nie zostały zatwierdzone. To nic nie kosztuje na tylko kopię i wklej. Lepiej niż przepraszam. Kanał 13 News wspomniał o zmianach w polityce do ochrony prywatności Facebooka. Nie daję dla Facebooka ani żadnego Facebooka pozwolenia na korzystanie z moich zdjęć, informacji, wiadomości, postów, zarówno z przeszłości, jak i z przyszłości. Z oświadczenia zauważyłem na Facebooku, że jeśli surowo zabronione to do ujawnienia, kopiowania, dystrybucji lub podejmowania wszystkich innych działań przeciwko mnie.
W zależności od tego profilu lub jego treści. Treść tego profilu składa się z prywatnych i poufnych informacji. Naruszenie prywatności bądź być karane przez tam bla bla bla. Uwaga! Facebook jest teraz podmiotem publicznym. No ciekawe, z czym miałby być, skoro to jest serwis społecznościowy swoją drogą. Uwaga, Facebook jest przedmiotem publicznym. Wszyscy członkowie muszą opublikować taką notatkę. Jeśli wolisz, możesz skopiować i wkleić tę wersję. Jeśli nie opublikujesz oświadczenia co najmniej raz, będzie on automatycznie wprowadzony z twoich ich zdjęć. Jest również sprawa, które z daru profilu. Nie dziel się. Kopiuj i wklej. Memiczność. De la creme. <laughs> Odpowiedzi na nową politykę. Facebooka informuje, że z dniem dzisiejszym <laughs> 2014 wszystkie moje dane personalne, fotografie, filmy są obiektem moich praw autorskich zgodnych sobie. To jest co tu wcześniej. Memiczność. Droga ofiarą ślimaków. Ślimak, ślimak, pokaż nogi, dam ci sera na pierogi. <laughs> Musiałam ofiarą ślimaków, przykro mi. Przegrałem w tej grze. I ty też to właśnie zrobiłeś. Polubiłeś lub skomentować mój post. I musisz ustawić taką wiadomość jako status. Na to okaże się, że straciłeś swoje poczucie humoru. Oto też wiadomość. Wiem, że nikt tego nie przyzna, ale czasami. Ja się tutaj wchodzę do śpiwora. Nacieram się masłem. Później ślizgam się po kuchni, udając ślimaka. Mamy cię. Jesteś moją nową ofiarą. Przegrałem w pewnej grze. Teraz ty też. Roślik albo koledzy dla mojego wpisu. To była właśnie ta gra. Teraz musisz zagrać i ty. Jeśli tego nie zrobisz, to znaczy, że brakuje ci poczucia humoru. I am dead! No big surprise! Ale znając cię, wiem, że zagrasz. Musisz wybrać jeden ze zadań, które ci podam i wpisać je na twojej stronie.
<laughs> Co? Co? <laughs> What the hell? <laughs> Dobra. Tia, na bank mu to nie pomogło. Jak sobie jego zdjęcia, to dziecko dostaje 10 euro. <laughs> 10 groszy eurowych. Udostępnij. Zapomniałem wysłać łańcuszek internetowy do 15 osób. Stracę dom, pracę, rodzinę i znajomych. To ty masz takie rzeczy? Wyłączyłem ja ten nasz mała mi kurwa. Ostrzeżenie, hakerzy wrzucają zapasowe wideo. Kurde! Na wasze tablice i profile waszych znajomych. Bez waszej wiedzy wy też tego nie widzicie, ale ludzie mogą to zobaczyć. Ja, bo hakerom by się chciało. Szczerze, jakby hakerzy mieli tak robić, to tylko na profilach polityków. Dosłownie by się łamali na polityków lub tych sławnych osób. Więc jeśli jesteś szarym Polaczkiem lub tego typu, to spokojnie, nic ci nie grozi. Poinformuj wszystkie kontakty listy, aby nie otwierały firmy o nazwie To jest papieża. Tu, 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 tu. To wirus, który formatuje twój telefon. Oraz to bardziej jesteś odgłos te wiadomości jak najszybciej. A jak ktoś użyje laptopa, to też go infekuje, czy tylko telefony? <laughs> Nie, sobie pytam. <laughs> O, coś tam mi coś. Według Feng Hui taki luty jak w tym roku nie powtórzy się już się podczas naszego życia. O, nie zmarnowałam. Właśnie luty ma 4 niedziele, 4 poniedziałki, 4 wtorki, 4 środy, 4 czwartki, 4 piątki, 4 soboty. To się zdarza raz na 823 lata. I am dead. I nazywa się torbą na pieniądze, dlatego prześlij tę wiadomość do co najmniej 5 osób lub grupy, a pieniądze zaczną napływać w ciągu 4 dni. Tak mówi chiński Feng Shu. Prześlij tę wiadomość w ciągu 11 minut do jej przeczytania. To dlatego nie mam pieniędzy, bo nie wysyłam łańcuszków. <laughs> Money, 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 money. Czyż był jakiś wypadek dodał na stronie, chyba warto napisać, żeby je usunąć. Jakim cudem twoje życie są na nasze miasto. Okej. Nie wiem. Aneta wideo. Xi Televiver. Wirus, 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 wirus. No raczej jest wirusek, on trochę to dziwne jest. Michał wideo. Raczej jak nie ma YouTube'a albo znanej tobie strony, to jej nie klikaj. W wielu wypadkach. Łańcuszki, komentarze i wiadomość. Facebook.
Tu, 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 tu. 4K. Nic kurda nie widzę. <laughs> Dobra, tutaj jest.